Dzień dobry, Jacek Suchanowski i Dariusz, czyli kanał medpub. Kłaniamy się bardzo nisko, witamy w kolejnym odcinku, witamy naszych stałych bawalców, jakże tych, którzy widzą mnie i Dariusza po raz pierwszy, jeżeli tak jest, oczywiście zapraszamy do przejrzenia naszego kanału, jeżeli on będzie dla Was interesujący, no to docencie nas poprzez subskrypcję, może jakieś polubienia, udostępnienia. Dzisiaj będziemy mówić o dosyć szerokim temacie, ale nie będziemy skupiać się na teorii, może kiedyś powstanie taki szerszy filmik o tej teorii. Będziemy dzisiaj mówić o ćwiczeniach, a ćwiczeniach na co? Na kolano biegacza. Zapraszamy. Kolano biegacza to dosyć szeroki termin. W publikacjach znajdziecie, że kolano biegacza jest to problem na przykład z zespołem tarcia pasma biodrowo-piszczelowego, czy też z problemem ze stawem rzepkowo-udowym, czy też problemem chondromalacyjnym, a nieraz nawet bólem związanym z błoną maziową, więc jakby tych przyczyn tego kolana biegacza jest sporo, czyli jest to takie duże określenie wielu schorzeń, po prostu pacjenta boli. W publikacjach jest nazywane to kolano biegacza właśnie tymi schorzeniami. Na naszym kanale już powstało troszkę o chondromalacji, troszkę o u góry w kartach będziemy odsyłać, do tego troszkę też o zespołu tarcia pasma biodrowo-piszczelowego. Do tego też będziemy odsyłać u góry w kartach. Jednakże jedno, co jest wspólne, no bo trzeba by było nakierować swoją rehabilitację, swoje ćwiczenia pod dane kolano biegacza. Czy to jest zespół tarcia pasma biodrowo-piszczelowego, czy to jest problem zestawu rzepkowo-udowego, troszkę inna rehabilitacja. Dzisiaj będziemy mówić o ćwiczeniach i dlaczego wybraliśmy ćwiczenia do tak szerokiego terminu. No bo jedno, co jest wspólne w rehabilitacji tych, czy tego terminu, tego kolana biegacza, tych przyczyn, jest to, że trzeba wzmacniać mięśnie pośladkowe i dzisiaj będziemy bardzo mocno wzmacniać właśnie mięśnie i pośladkowy średni i mały, jak i pośladkowy wielki, więc przy wszystkich tych przyczynach to się jak najbardziej przyda. Jednakże warto by było tutaj zaznaczyć i powiedzieć, że trzeba rozszerzyć te nasze zalecenia, te trzy ćwiczonka o kolejne, żeby były nakierowane na daną przyczynę naszego bólu. Jeszcze jedną rzecz ostatnią, którą chciałbym powiedzieć przed samymi ćwiczeniami, jest to, że oczywiście nasze ćwiczenia mają nie powodować bólu. Po ćwiczeniach nie macie czuć też żadnych objawów bólowych imitujących te wasze właśnie symptomy. Nie ma być żadnego obrzęku, czyli to są to takie rzeczy niepokojące. Ćwiczenia, które robicie, oczywiście wiążą się nieraz z bólem mięśniowym, zmęczeniowym. Jest to ból wręcz pożądany, ale pamiętajcie, że no, my nie wiemy, co Wam jest dokładnie, jakie jest zaawansowanie, jaki jest etap Waszego schorzenia, więc to wszystko róbcie bardzo bezpiecznie. Jeżeli ćwiczycie, czujecie dobre zmęczenie mięśni, jak najbardziej można tu kontynuować, tak jak powiedzieliśmy sobie, ale rozszerzać dalej, ale jednakże jeżeli czujecie ból, to nie robić i udać się do specjalisty. Ćwiczenie numer jeden dosyć proste. Przepraszamy, że widać tylko Madzie od pasa w dół, ale chcemy Wam dokładnie pokazać, na czym polega to ćwiczenie, a najważniejsze i tak będzie się działo właśnie w tym obrębie. Jak widzicie, do tych ćwiczeń fajnie by było mieć właśnie gumę TheraBand. My mamy wersję mini band, umiejscowiona ta guma jest nad kostkami i ćwiczenie jest to stanie jednonóż. Wybieracie oczywiście tą nogę, która jest wasza bolesna, stajecie na tej nodze, a drugą nogą będziemy robić takie drobne odwodzenie właśnie z oporem gumy. Starajcie się ustabilizować i robić te ruchy powolutku i starać się, żeby wasze kolano i wasze biodro było w osi wraz z waszą stopą. Takie ćwiczenie będziecie robić sobie 3 seryjki po 10-15 powtórzeń, tutaj bez przytrzymania, takie powolne, płynne ruchy. Ćwiczenie numer 2. Ta sama pozycja jak widzicie, guma w tym samym miejscu, tak jak widzicie, czyli nad kostkami. Jest to fajne ćwiczenie, bardzo je lubię. Polecam też u osób biegających jako prewencja, rozgrzewka przed naszym bieganiem, czy to w domu, czy to na powietrzu. Co będziemy robić? Połączymy oczywiście akcję stabilizacji i odwodzenia, czyli ten nasz pośladkowy średni i mały. Ćwiczenie polega na tym, że robimy tip-topki, ale takie obszerne tip-topki, czyli obszernie do boku idziemy jak do odwodzenia i dostawiamy piętę do palców. Tak jest i robimy dokładnie to samo do tyłu. I jak widzicie, no tutaj z racji filmiku i logistyki, to zrobiliśmy sobie po dwa kroki do przodu, po dwa kroki do tyłu, a dla Was będzie to robienie 20 kroków do przodu, 20 kroków do tyłu, najlepiej w dwóch seriach, chyba że już będzie ciężko i zapalą Wam się boki Waszych pośladków, ale dobierzcie wtedy to pod siebie. 20 to sugestia ode mnie, ale oczywiście trzeba to dobrać indywidualnie. I ćwiczenie trzecie nasze kolano biegacza, tu już w pozycji leżącej. No musimy włączyć też do naszych pośladków ten pośladkowy wielki, więc najbardziej klasycznym ćwiczeniem znanym i lubianym jest wznos miednicy. Oczywiście wariacji tego ćwiczenia jest wiele. My wybraliśmy jak już mamy ten mini band, to wykorzystajmy go też w tym ćwiczeniu, czyli będziemy robić wznos miednicy. Mini band jest wokół kolan i będziemy troszkę rozpierać ten mini band na zewnątrz, żeby jeszcze te nasze odwodziciele dołączyć do tego ruchu. Czyli idziemy do góry, troszkę dajemy nasze kolana na zewnątrz, utrzymujemy 3 sekundy i powolutku w dół. Tak jest. Zróbmy sobie takie 3 seryjki, 10 powtórzeń z 2-3 sekundy utrzymania u góry.
To wszystko na dziś. Mamy nadzieję z Dariuszem i z Madzią, że wszystko było widoczne. Oczywiście, jak powiedzieliśmy sobie na samym początku, te ćwiczenia trzeba rozszerzyć w zależności od tego, jaki jest Wasz problem, gdzie jest przyczyna. Więc jak zawsze bardzo zalecamy jednak, żeby pójść do lokalnego specjalisty, żeby on zbadał i nakierował, gdzie jeszcze trzeba by było poćwiczyć, leczyć, rehabilitować. Jak zawsze z naszej prawej strony, waszej lewej zostawiamy kolejne filmiki do przejrzenia z naszego kanału. Za dzisiaj bardzo dziękujemy, życzymy miłego weekendu, widzimy się za tydzień. No i życzymy dużo zdrowia. Pozdrawiamy.